Jachcie numer dwa Eric Monnin, numer sześć Świnoujście. Kolejny tutaj na pewno wykorzysta kolejny szkwał, aby zrobić zwrot. Tak jest, idealnie. Ale zobaczcie, jak teraz mocno przechylona łódka na ten sam szkwał chce się załapać e, Włoch. Ależ różnica prędkości momentalnie, proszę zobaczyć, jak Eric Monnin e, odzyskuje e, stracony wcześniej czas. Świetne wyczucie, świetna ta zmiana wykorzystana przez, e, przez Szwajcarów. No i to bardzo się już zbliżył do Włochów. Szwajcar już zaczął pływać, płynąć w stożku zakłóconym w strefie zakłóconego wiatru, będąc po zawietrznej. To jest właśnie taka komfortowa sytuacja, że wiatr ewidentnie wtedy zwalnia. Teraz Eric Monnin chce dosztukować, chce dopłynąć do layline tutaj z prawej strony, tak aby dopłynąć już do górnego znaku na jednym halsem. Włosi, wydaje się, już są gotowi do postawienia spinakera. Jeszcze tylko jeden zwrot na wiatr i będą już żeglowali w dół. Jeśli Włosi wygrają ten wyścig, a no, mają coraz większą przewagę, może się okazać, że będziemy jeszcze świadkami jednego wyścigu. A to dobrze oczywiście. Czarny żagiel spinaker osiemdziesiąt metrów kwadratowych do opanowania. Dzisiaj nie wieje jakoś bardzo mocno, ale proszę zobaczyć w dół, jazda w dół trasy z wiatrem, jaka jest szybka w porównaniu do tego kursu na wiatr, kiedy trzeba walczyć z niezbyt mocnym wiatrem i bardzo silnym prądem. Proszę sobie posłuchać, jak łódki przepływają, bo Państwo cały czas rozmawiają, cały czas komunikują. Jeden mówi, co robią przeciwnicy, drugi mówi, czy ma dobre ciśnienie na żaglu, czy ten wiatr dobrze, odpowiednio wypełnia żagiel, tak aby łódka miała optymalną prędkość. Proszę zobaczyć, zupełnie innym kursem pożeglował bardziej z prawej strony Eric Monnin. On już może nie będzie musiał robić zwrotu. A nie, jednak jeszcze jedna Grot, główny z burty na burtę. Już jest ściągany fok żeglarz do
Simone Ferrarese teraz stójka. Oczywiście ściąga z siebie ten obowiązek próbowania wejścia, odzyskania kontroli nad wyścigiem Ferrarese. On jest teraz tym jachtem z niebieską chorągiewką na rufie. No i popatrzmy, ostatni wyścig za dosłownie dwadzieścia minut mniej więcej, być może troszkę mniej, poznamy mistrza Europy w match racingu, mistrza Europy, który zostanie tutaj wyłoniony właśnie na naszych oczach, właśnie tutaj w Świnoujściu. Przypomnijmy, był już Polak mistrzem Europy, Karol Jabłoński, to było dziesięć lat temu. Mieliśmy nadzieję, że Polacy tutaj będą nam dostarczali emocji do samego końca, no ale i Przemek Karnacki, i Marek Stańczyk jednak na dalszych pozycjach. Za to Erik Mone od początku tych regat radził sobie znakomicie. Od początku wygrywał wyścig za wyścigiem, jeden, drugi, trzeci, czwarty, w końcu dziewięć zwycięstw, porażka round robin, w fazie eliminacyjnej każdy z każdym, no i najlepsze pierwsze miejsce. On sobie wybrał, on sobie mógł dobrać rywala półfinałowego, wygrał, wybrał ekipę Joniego Berntsona ze Szwecji, wygrał w półfinale dwa do jednego, z kolei Włosi Simone Ferrarese ograł Tomisława Basicza i chorwacką załogę również dwa do jednego. No i okazało się, że w wielkim finale można przeciwko siebie stanęli nowi rywale, znowu remis, znowu dwa do dwóch, przedłużają naszą emocje. Dwukrotnie inicjatywę przejmował Szwajcar, prowadził jeden zero, dwa do jednego, ale Włochy startów, a więc żeglujemy. Wspinamy się tutaj wysoko w prawą stronę, trzysta metrów mniej więcej ustawiona ta żółta boja, ten żółty walec. To, to jest w tym momencie punkt docelowy dla obu ekip, dla obu załóg. Spływają się w dwie przeciwległe strony naszego akwenu żeglugowego. Na wodzie to znak, że troszeczkę wzmógł się wiatr, troszeczkę co chwila widać nieco łagodniejszą, czystszą wodę, no i bardziej pomarańczową są te skały. W poprzednim widzieliśmy, Erik Mone wykorzystał jeden z takich strzałów, podgonił wałów, podgonił w ciągu kilkudziesięciu sekund spory dystans, co mu jednak nie pomogło w ostatecznym rozrachunku znaleźć się przed Włochami na mecie. Ale widzimy, że można wykorzystać taki i właśnie szybko czy ciężko też jest Jest tutaj ważne. Monnet jak z numerem sześć
Pod prąd świny, pod prąd rzeki. Teraz ten prąd i sam wiatr są zgodne w tym samym kierunku. No i za chwilę się Państwo przekonamy, jak szybko spłyną z wiatrem w kierunku dolnego znaku zwrotnego żeglarze. Za chwilę spinakery, popatrzmy ten zwrot, no to jest sto metrów przewagi na tej halsówce. Ta przewaga się powiększyła. Świetnie, świetnie żeglują Włosi, kontrolują rywali, nie dają im szans na zbliżenie się, nie dają szansy na złapanie się na jakąś niepotrzebną karę. Już spinaker, czarny spinaker rozwinięty, bez żadnych kłopotów, szybko wypełnił się ten balonik. No i za chwilę także Szwajcarzy Erika Mane, Monnet będą musieli zastosować ten sam manewr, a źle tam wymierzyli, jeszcze jedną zakładkę musieli zrobić, jeszcze stracili trochę dystansu. No i dopiero teraz będą rozwijać się. Już wędruje do góry, już jest kolejny niebieski żagiel, Pomorze Zachodnie wciągnięty i już oni gonią swoich przeciwników z Italii. Zaraz zobaczymy, no przewaga się powiększa, powiększa. Komfortowa sytuacja ekipy włoskiej, choć to przypominam, dopiero po, połowa wyścigu będzie w momencie, kiedy będą robić zwrot na dolnym znaku. Włosi na prowadzeniu. Eric Monnet próbuje nadrobić dystans, mówiliśmy o tym już wielokrotnie, wbrew pozorom ta łódka znajdująca się z tyłu ma więcej możliwości wykorzystania wiatru. To oni pierwsi dostają w tym momencie szkwały, to oni dostają pierwsze podmuchy, mają okazję nadrobić trochę straconego dystansu. No zobaczymy, jak będzie. Przeciwnik Eric Monnet próbuje płynąć się w czystym wietrze, próbuje znaleźć sobie miejsce na tej trasie, próbuje zrobić ten split, rozpłynąć się w stosunku do drogi swoich przeciwników. Naturalne przeszkody, Lady Magda ucieka nam, całe szczęście nie przeszkadza teraz żeglarzom, a więc możemy kontynuować nasze regaty, kontynuować nasz wyścig. Pięknie to wygląda, fantastyczna pogoda, fajny wiatr, no i żeglarze na najwyższym poziomie, łódki na najwyższym poziomie. Kawał dobrego żeglarstwa oglądamy w Świnoujściu. No a do tego no to są Mistrzostwa Europy, to są, to jest impreza naprawdę bardzo wysokiej rangi, ogromny prestiż, punkty do światowego rankingu sterników. To też jest oczywiste, oczywiście ważne, no i tytuł dla swojego kraju Simone Ferrarese raczej nie był faworytem w tym boju. Raczej wszyscy, większość fachowców wskazywała na Erika Monnet. Nie dość, że wyżej w tym rankingu, to też lepiej sobie radził w fazie każdy z każdym, w tej fazie round robin.
Też w finale to on cały czas był na prowadzeniu jeden zero, dwa do jednego, ale czyżby teraz drugie zwycięstwo Włocha? No wydaje się, że ta przewaga cały czas się utrzymuje, że Włosi cały czas mają wszystko pod kontrolą, żeglują pewnie. No obawiam się, patrząc tak od strony Szwajcarów, że jeśli do znaku tego zwrotnego, do ostatniego znaku nawietrznego Włosi dopłyną jako pierwsi, to z taką przewagą, no to już na tym kursie pełnym, na kursie spinakerowym prowadzenie się raczej nie powinno zmienić, choć oczywiście wszystko jest możliwe, różne rzeczy się zdarzały, no jakiś gwałtowniejszy szkwał, może jakaś awaria w sporcie, tak to bywa. Chyba już doszli do layline, myślę, że już tym kursem
zdecydowanie Szwajcarzy. Oni jeszcze przejdą z lewego halsu na prawy i dopiero rozpoczną walkę, ale próbuje sprytnie zagrać teraz Erik Mon Monnin, wyprowadzić się nieco w pole, zmusić troszeczkę do innej żeglugi swoich przeciwników. Oni płynęli pod wiatr, oni mieli, płynęli ostrzej, oni mieli prawo drogi, więc troszeczkę stracił dystansu, stracił tempa, wytracił prędkość Simone Ferrarese. No właśnie, jeśli traci się tak duży dystans, to, to trzeba spróbować tych przepisów regatowych, trzeba oszukać, wyprowadzić przeciwnika w pole, spróbować trochę taktyki. No i to właśnie było zamiarem Erika Monnin. Bez kar, bez... Ten czarny spinaker fantastycznie teraz pracuje. Za chwilę będzie zwrot przez rufę i tym kursem już powinni wpływać na metę. Szybko płyną Szwajcarzy, może odrobinę szybciej od swoich przeciwników, ale ta strata jest zdecydowanie za duża, aby po prostu szybkością odrobić ten stracony dystans, aby szybkością nadrobić stratę z poprzedniej części trasy. Simone Ferrarese. Włosi za chwilę będą wpływać na metę. Patrzymy na jacht komisji regatowej zacumowany tam tuż przy kei. Tam powinna się pojawić niebieska chorągiewka, co będzie oficjalnie oznaczało, że Włosi wygrali regaty w Świnoujściu, wygrali Mistrzostwo Europy, staną na najwyższym stopniu podium, a Szwajcarzy będą wicemistrzami. Drodzy Państwo, tak jest, Simone Ferrarese mistrzem Europy i jego załoga. Wielki sukces, złoty medal, brawo też dla pokonanych, dla Erika Monnin. Simone Ferrarese, Włochy, Mistrzostwo Europy tutaj na, w Świnoujściu na naszej imprezie. Wielkie brawa, zachęcam, wielkie brawa dla ekipy włoskiej, wielkie brawa za tą e, walkę, którą nam tutaj zaprezentowali, za naprawdę e, fajny, piękny match racing. Simone Ferrarese miejsce pierwsze, Eric Monnin miejsce drugie, Włochy złoto, Szwajcaria srebro, brąz dla ekipy ze Szwecji. Joni Berntsson wygrał w walce o trzeci stopień podium z Tomisławem Basicem z Chorwacji. Ja przypominam, polskie załogi Marek Stańczyk na miejscu ósmym, na miejscu jedenastym Przemek Tarnacki. Oficjalne zakończenie naszych regat, drodzy Państwo.